Siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie, moi drodzy, na wejściu weekendówka. Sprawdzimy sobie, moi drodzy, jak sobota, niedziela będzie przebiegała u każdego znaku zodiaku. I pomyślałam sobie, że tak dodatkowo, kochani, dociągniemy sobie ewentualnie jeszcze wskazówkę, radę dla każdego, żeby ewentualnie tam, może tam coś, słuchajcie, jakaś dodatkowa karta coś nam podpowie, co by było dobrze, a co by było źle, co tam powinniście, a czego nie powinniście w ten weekend, moi drodzy, zrobić. Karty mam przetasowane, kochani, i będziemy sobie startowali oczywiście począwszy od baranka i przelecimy oczywiście całą dwunastkę. Lecimy. Baranek, weekend. A jeszcze raz. Nie chciała się karta wyciągnąć. Baranek, weekend, baranek, weekend. Moi drodzy, baranek weekend obciążony jakąś pracą, ale ja się pytam jaką, co tutaj się w ogóle odbywa, moje drogie barany, ale będziecie faktycznie zapracowane, bardzo mocno obciążone czymś. Nie wiem, być może co niektóre z Was postanowiły, że gdzieś ten weekend po prostu, a czemu by sobie nie popracować? A czemu by tak nie przewalić domu do góry nogami i nie posprzątać go po prostu perfekcyjnie? No i być może właśnie baranek, kochani, w takim tonie uderzyły, bo faktycznie widać obciążenie na Waszych plecach. Być może faktycznie pracą, jakimś trudem, faktycznie jakimiś obowiązkami, nie wiem, słuchajcie, sprzątaniem, jakby co najmniej prezydent miał przyjechać, nie mam bladego pojęcia. Ale moi drodzy, to również może być obciążenie Wasze psychicznie. Po prostu z czymś barankowi może być ciężko z jakiegoś, kochani, powodu. Dociągnijmy radę dla baranków. Rada wskazówka. Rada wskazówka jest taka: odpocznij, zrzuć z siebie ciężar, staraj się w pewien sposób doprowadzić do jakiejś harmonii, do jakiejś takiej sytuacji, żebyś się, drogi baranie, nie przeciążał, bo faktycznie, jeżeli to są jakieś emocje, ja bym bardziej to mogła nawet i sugerować, że co dla niektórych mogą to być, moi drodzy, emocje, to zamiast je podbijać do jakiegoś poziomu płaczu, słuchajcie, jakiegoś znoju, trudu, słuchajcie, wkurzenia się, czy też różnych historii, to starajmy się właśnie je to wypłycać, moi drodzy, żeby jeszcze bardziej nie nakręcać atmosfery. Wiecie, o co mi chodzi? Czasami jesteśmy przygnębieni czymś i zamiast powiedzieć, pierdzielę to, ja nie będę tutaj cierpiała czy cierpiał, to my coraz bardziej rozkręcamy w swoich głowach, moi drodzy, ten film i jeszcze mocniej, i jeszcze mocniej, i coraz bardziej się czymś dociążamy. A karta mówi, daj se siana, daj se siana, drogi baranie, uspokój to, weź złap harmonię, że tak powiem, uspokajaj te emocje. Jeżeli to jest oczywiście motyw przepracowania, no to, moi drodzy, karta będzie sugerowała wówczas, że daj sobie nieco spokoju i siana, słuchaj, w jeden dzień, że tak powiem, Rzymu nie wybudowali, drogi baranie, i delikatnie staraj się odpoczywać przez ten weekend. Co podąża do byczka na ten weekend?
Co też byczek będzie robił? Ło kurczę, słuchajcie, byczek będzie miał poczucie straty, biedy, nie mam bladego pojęcia czego, bo mamy tutaj sytuację, że bykowi czegoś będzie brakowało. Czego będzie bykowi brakowało? Ale z całą pewnością czegoś. Macie stratę, macie biedę, być może macie poczucie braku kogoś, bo to niekoniecznie musi być brak jakiś taki, wiecie, no finansowy czy jakiś tam, ale czegoś nie ma, być może osoby nie ma, być może byk odczuje właśnie tęsknotę zadaną, kochani, osobą. Jest jakieś poczucie braku. Nie chce Wam się czegoś, brakuje Wam motywacji do czegoś, brakuje Wam energii do czegoś. Kochani, może tak być. Słuchajcie, no ja jeszcze dzisiaj jako tako funkcjonuję, ale kto wie, może, kochani, jutro faktycznie zabraknie mi motywacji do czegokolwiek i faktycznie będzie dupa siad. I tak to troszeczkę, kochani, być może wygląda. Taka sytuacja posuchy totalnej w jakimś zakresie. A jaka jest do tego rada dla byka? Rada jest, kochani, taka, żeby w pewien sposób przestać negatywnie na coś patrzeć, przestać, że tak powiem, negatywnie myśleć, wyjść z jakiejś klatki, wyjść z jakiejś pułapki mentalnej. Słuchajcie, ja tak teraz patrzę na te dwie karty, to być może, moi drodzy, to jest taka sytuacja, w której byk zacznie po prostu negatywnie na coś patrzeć, negatywnie na coś, negatywnie o czymś myśleć. Zacznie wyobrażać sobie, że jest zbyt wiele przeszkód, zbyt wiele trudności, że coś nie idzie, moi drodzy, do przodu i poczuje jakby to, że jest właśnie brak jakichkolwiek możliwości, żeby dana sprawa, czy dana relacja, czy cokolwiek innego ruszyła do przodu. Będzie widział bezsens, powiedziałabym, czegoś tam. Natomiast karta rady mówi Wam, żebyście przestali tak myśleć, żebyście sami nie wpajali sobie do głowy jakichś negatywów, że to jest niedobre dla Was, bo to Was będzie osłabiało w ten weekend, moi drodzy, bardzo, bardzo, bardzo mocno. Nie róbcie tego, byki, naprawdę nie róbcie tego, bo faktycznie ten weekend skończycie po prostu w totalnej, słuchajcie, dupie, czy też totalnie na dnie studni. Nie ma sensu tego robić, bo ja Was po prostu widzę w takiej pozycji i już nic fajnego mnie nie spotka. Brak jest możliwości. Nic tutaj się nie da zrobić. A wszystko dzieje się dlatego, że Wy, moi drodzy, po prostu fizycznie zaczynacie wkręcać sobie jakieś niepotrzebne rzeczy do głowy. Miejmy to wszystko, moje drogie byki, łącznie ze mną, we dupie. Tak? Tak to mniej więcej, kochani, wygląda. No słuchajcie, na razie zaczynamy strasznie świetnie, bo widzę, że i baran jakiś obciążony, byk już to w ogóle poszedł po bandzie, a co u bliźniąt? Bliźnięta? Moi drodzy, u bliźniąt czas albo jakichś sekretów, albo jakichś tajemnic, albo jakiejś sytuacji poukrywanej przed Wami, bo oczywiście Wy to możecie coś trzymać w sekrecie, w tajemnicy i o czymś nie mówić, ale może też być coś poukrywane przed Wami, drogie bliźnięta. Również czas wyostrzonej intuicji, która, moi drodzy, będzie bardzo dobitnie Wam w ten weekend waliła po czaszce.
Tak to, kochani, widzę. Widzę Was w takiej opcji, wydaje mi się, przeczuwam coś. No nie daje mi jakaś myśl, załóżmy tutaj jakiegoś pewnego spokoju, tak? Po prostu coś mi tutaj śmierdzi albo też i pachnie. Moi drodzy, intuicyjnie coś się tutaj zadziewa u bliźniąt. Zaraz poprosimy o kartę rady do tego. Jeżeli chodzi o radę dla Was, kochani, to mi śmierdzi jakimiś sprawami, to znaczy może nie śmierdzi. Sytuacja jest tego typu, co dla niektórych może to śmierdzić relacją, związkiem, uczuciami. Być może coś jest ukryte w tych właśnie, w tym fyrtlu, czyli w relacjach, w uczuciach. Wy intuicyjnie coś przeczuwacie, wiecie i macie takie wrażenie, że Zenek, Kaśka coś tutaj może ukrywają, albo nie wiem co, bo to może być też na przykład bardzo mocna relacja duchowa, gdzie wyczuwacie siebie na przykład nawzajem, ale może też tak być, że czujecie intuicyjnie coś, jeżeli chodzi o tą relację, tak? To mogą być jakieś sprawy, o których się nie mówi, ale wasza intuicja Wam będzie bardzo dobrze podpowiadała. Albo też i słuchajcie, rada radzi Wam, żebyście gdzieś wyszli z cienia i otworzyli się na coś emocjonalnie, żebyście w pewien sposób nie żyli, słuchajcie, za kotarą, albo też nie chowały się, nie tworzyły jakichś niepotrzebnych barier, drogie bliźnięta, tylko otworzyły się całym sobą na coś albo na kogoś, bo macie kielichy, a więc jak najbardziej to może być otwarcie na drugiego człowieka, aniżeli życie w jakimś cieniu, aniżeli tworzenie opcji jestem nieprzystępna i nie pokażę Ci całej siebie, Zenonie, a Zenon tutaj pokazuje się wówczas w takiej karcie, ale słuchaj stara, no przecież Ty jesteś dla mnie całym światem, a wy, no i co z tego, ale może niekoniecznie, natomiast karta radzi, otwórz się na tego Zenka. Wiecie, o co mi chodzi. Sprawdzamy raka. Co w ten weekend u raczka? W ten weekend u raczka, moi drodzy, no kochani, mogą być tacy z Was, którzy są chorzy, zwyczajnie przeziębieni, gdzieś zakatarzeni, słuchajcie, z katarem do pasa, leżą w łóżkach i dogorywają, <laughs> nazwę to może trochę tak. Ale moi drodzy, to też jest również czas lenistwa, czyli że rakowi się nic nie będzie chciało, rak powie pierdzielę, nie będę tam w ogóle szklanki nawet nie umyję, bo zwyczajnie mi się nie chce. Czyli takie ogólne, słuchajcie, błogie lenistwo, które od czasu do czasu, słuchaj, każdemu się przyda. To jest również karta takiego mówienia sobie, potrzebuję odpocząć, potrzebuję urlopu. No okej, mamy weekend, no to tam może nie będziemy dyskutować o urlopach, ale gdzieś czujecie przemęczenie i chęć nierobienia dosłownie nic. Mamy zastój, mamy odpoczynek, mamy ewentualne przeziębienie, chorobę, moi drodzy, po prostu lenistwo, które może raków co niektórych ogarnąć. A jaka jest dla Was rada?
Rada dla raka, moi drodzy, jest sytuacja zadbania o siebie, więc tutaj wiecie co, ja Wam powiem tak, bo mam kartę rozwoju, rozkwitu, zadbania o siebie i moi drodzy, być może u co niektórych, którzy są faktycznie chorzy, coś tam nie domagają przykładowo, albo potrzebują odpoczynku, on będzie dla Was, kochani, zbawienny faktycznie, czyli dajcie sobie siana tam, nie wiem, nie sprzątajcie, zostawcie te gary tam, po cholerę się będziecie, słuchajcie, z tym wszystkim szarpać, bo karta mówi, że jeżeli sobie odpoczniecie, drogie raki, to faktycznie poczujecie się lepiej, komfortowiej, rozkwitniecie, kochani, bardziej zadbacie o siebie samych i faktycznie Wam się to uda przy takim odpoczynku. Ci z Was, którym się czegoś nie chce, nie to, że jesteście zmęczeni, ale macie lenia, tak zwanego lenia, nie chce mi się, pierdzielę. To karta rady mówi, żeby tak może nie do końca leniuchować, tylko raczej tutaj zrobić coś dla siebie, rozwinąć coś, kochani, upiększyć się chociaż, zadbać w ten weekend, kochani, tak, o takie, wiecie, domowe spa chociażby, to też tutaj w tej karcie nam się może pokazać. Co idzie do lwa na ten weekend? Kochani, zawieszenie czegoś. Jezu, jakie wy macie wszyscy karty, kochani, co tutaj się w ogóle dzieje? Czy ja Wam powiem, że te karty są ogólnie jakieś takie słabawe, jeżeli chodzi o ten weekend. Nie widzę tutaj wigoru, nie widzę tutaj, słuchajcie, ognia. Zobaczymy, co będzie dalej, ale w każdym bądź razie, słuchajcie, u lwa jest zawieszenie czegoś, coś nie idzie do przodu, coś się nie rozwija, jakieś plany staną w miejscu. Nie mam bladego pojęcia co, ale jest zastój, zawieszenie. Nie ma po prostu pchnięcia jakiejś sprawy do przodu. Jeżeli myśleliście sobie, że w ten weekend coś się popchnie, o czymś pogadacie, ktoś przyjdzie, gdzieś wyjdziecie, bo to mogą być różne oczywiście przykłady, no to niekoniecznie, bo tutaj jest sytuacja zawieszenia czegoś, zawieszenia Was w czymś. Coś się nie rusza, coś nie idzie naprzód. Wiecie, o co mi chodzi? Jeżeli nawet wszystko pójdzie do przodu, wszystko będzie gładkie i sprawne, to może tak się zdarzyć, że co niektóre lwy zobaczą pewne sprawy zupełnie inaczej niż na coś patrzyły dotychczas. Czyli okej, wszystko się rusza, wszystko jest świetnie i nagle lew w weekend powie, kurczę, ty patrz, no ja wcześniej tak nie myślałam, no teraz właśnie mi to do głowy przyszło, no zobaczyłam to zupełnie inaczej, no tak, że ja to przeoczyłam. Wiecie, o co mi chodzi? Więc może też być i taka sytuacja. Jaka jest rada dla lwa? <clears throat> Przepraszam. Rada jest taka, moi drodzy, żeby brać sprawy w swoje ręce. Czego by się to nie tyczyło, czy to się tyczy tego wisielca, czy też nie. Karta mówi, weź sprawy w swoje ręce, drogi lwie. Zacznij kreować własne życie. Masz do tego predyspozycję, masz do tego wszelkie narzędzia, możesz zrobić to po swojemu, nie oglądaj się za nikim ani za niczym. Jeżeli coś stoi w miejscu, bo Zenek, załóżmy, czy Kaśka nie potrafią ruszyć z miejsca, to miej to gdzieś i weź ty sprawy w swoje ręce. Kombinuj, żeby być może coś nie stało. To znaczy może...
Dobra, może, dobra, no niech se tam i stoi, tylko wiecie, o co mi chodzi, żeby coś po prostu nie zatrzymywało się, o to jest lepsze słowo w miejscu, to lew ma brać sprawy w swoje ręce. Co zmierza w ten weekend do panienki? Do panienki, moi drodzy, zmierza sytuacja związkowa, ale jeżeli już to związków stałych, gdzie tutaj, kochani, będziecie prowadzić jakieś bardzo mądre dysputy na jakiś temat. Słuchajcie, nawet jeżeli to nie byłyby związki stałe, nawet jeśli nie, bo ja tak trochę spojrzałam na kartę i tak mi się to, wiecie, skojarzyło, ale nawet jeżeli to nie byłyby związki stałe, tylko ogólne jakieś rozmowy pomiędzy Wami a kimś, nawet partnerami romansowymi, to będziecie prowadzić jakieś mądre dysputy. Ktoś Wam da jakieś wytyczne, coś Was ktoś w czymś pouczy. Być może Wasze rozmowy, albo Wy będziecie kogoś pouczać, dawać jakieś wskazówki, słuchajcie, przedstawiać jakieś prawdy. Całkiem możliwe, że jeżeli to są jakieś relacje, kochani, takie niestałe, to będziecie, słuchajcie, gdzieś dyskutowali na temat jakichś wspólnych ewentualnie planów. Ja już tam nie mówię, że małżeńskich, aczkolwiek też może być. Albo ktoś Wam zasugeruje, ja myślę o Tobie poważnie, chciałbym z Tobą coś na przykład rozwijać. Ale ja to tak, słuchajcie, bardzo czuję, to tak jakby pierwotna myśl, która przyszła mi do głowy, to to, że jakieś mądre rozmowy pomiędzy Wami, gdzie będziecie wyciągali jakieś wnioski, albo ktoś Was będzie w czymś pouczał, radził, wskazywał i faktycznie, moi drodzy, warto wziąć to wówczas pod uwagę. A jaka jest rada dla panny? A rada dla panny jest, kochani, taka, żeby spojrzeć prawdzie w oczy, być może przyjąć te rady, o których mówię, spojrzeć prawdziwie na daną sytuację, zastanowić się tak naprawdę, jak Wy chcecie, aby dana sprawa wyglądała i posuwała się do przodu i jakby przestać uciekać do tyłu. To znaczy mam na myśli, że mogą być takie osoby, które cały czas nie rozwijają czegoś albo nie robią, bo gdzieś jakaś negatywna przeszłość Was zatrzymuje, albo boicie się czegoś zrobić, bo boicie się, że coś może nie wyjść, bo mogą też i takie osoby być, ale ja Was w ogóle widzę w pozycji takiej, że mogą być panny, które płaczą mi tutaj, albo użalają się z jakiegoś pewnego powodu, albo nie mogą wyjść z jakiegoś dołka, natomiast ktoś bardzo dobrze Wam poradzi i Wy dzięki temu zmądrzejecie, nabierzecie zupełnie innego spojrzenia na coś, moje drogie panny, i w pewien sposób, kochani, Was to pokrzepi. Ja mam takie wrażenie, pokrzepi Was. Więc karta radzi: nie płacz, nie płacz, tylko pójdź po rozum do głowy, tak bym to powiedziała. Co zmierza do wagi? Jeżeli chodzi o wagę, kochani, macie szansę na nowy początek, całkowicie nowy początek, być może miłosny, bo macie asa kielichowego i karta sugeruje wówczas, że ta szansa przed Wami, drogie wagi, jest. Słuchajcie, zanim dołożę Wam radę, to od siebie Wam powiem w ten sposób, nie spierdzielcie tego. Dlatego, że moi drodzy, czasami takie szanse nie pojawiają się 2 razy czy 3 razy w życiu, moi drodzy. Czasami jest to po prostu zwyczajnie jednorazowa, słuchajcie, sytuacja, w której możemy z czegoś skorzystać albo też i nie.
I jeżeli Wy na tego asa się wypniecie, no to po prostu as odejdzie, no i oczywiście będzie to albo dobre, albo złe, w zależności od tego, czy czujecie, że idąc za tym asem byłybyście szczęśliwe. Ale pojawia się dla Was nowa możliwość, nowa szansa na coś naprawdę cudownego, co może Was uskrzydlić. Więc jakaś opcja nowego początku. Dociągnijmy radę dla wagi. A rada dla wagi jest, kochani, taka, żeby to brać. To znaczy macie kartę koła fortuny do tego do kompletu. Bardzo mocno powiedziałabym, że ta szansa przychodzi do Was z przeznaczenia. Być może to jest Wasza jakaś karma, ale raczej taka dobra, która do Was, kochani, idzie i który, może karma, no jakiś los, przeznaczenie, które do Was idzie i z którego moglibyście skorzystać. Ja bym powiedziała, że co dla niektórych coś przychodzi ponownie. Być może ten as, kochani, kielichowy pojawił się już u Was jakiś czas do tyłu, nie skorzystaliście z tego albo nie rozwinęliście tego asa i jakby, słuchajcie, no, rzutem na taśmę koło zatoczyło swój bieg i ponownie ten as jest przed Wami. I sytuacja jest taka, że ja bym powiedziała tak, jeżeli czujecie, że to może być dla Was szczęśliwe, to to bierzcie. Taka jest rada. Tak bym to ujęła. Jeżeli oczywiście są sytuacje, w których Wy wiecie o tym, że nie ma to najmniejszego sensu, bo ja będę, czy będę nieszczęśliwy, czy nieszczęśliwa, to nie bierzcie. Idźcie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będzie to coś, kochani, jak na tej, słuchajcie, karuzeli. Będzie naprawdę fajnie, szczęśliwie i radośnie. I wówczas nie kręćcie nosem na tego asa. Dobrze. Co w takim układzie idzie do Skorpiona w ten weekend? Skorpion w ten weekend, kochani, no będzie rozmarzony, będzie taki, powiedziałabym, rozpamiętujący jakieś rzeczy, powroty do tego, co było, moi drodzy, ale takie fajne, wspominanie jakichś pewnych rzeczy dotyczących być może Was, dotyczących jakiegoś związku, dotyczących jakiejś konkretnej osoby. Widzę Was tutaj takich rozanielonych, na takiej zasadzie, wow, Boże, jakie to było piękne, jakie to było cudowne, ojej, przypominam sobie to i tamto. I gdzieś przez tą sobotę i niedzielę, kochani, będziecie coś jakby odtwarzały w swojej pamięci raz jeszcze i zachwycały się tym. Rany. No to zaciągnijmy radę dla Skorpiona. Otwórz się na to. Otwórz się na to. Jeżeli, kochani, są tacy z Was, którzy faktycznie, kochani, mają co wspominać i jest w Waszym życiu jakaś osoba, z którą faktycznie moglibyście coś budować, to karta radzi, otwórz się na to. Otwórz się na to, po prostu. Jeżeli są tacy z Was, którzy gdzieś mają kogoś, kto do Was, do Waszego życia wraca ponownie, Ale taki ktoś, z kim faktycznie, kochani, no po prostu i wow, były takie cudowne jakieś sytuacje, gdzie tutaj może to się pięknie porozwijać. Bierzcie to. Również karta będzie mówił, otwórz się na to, daj jakby tą możliwość, bo widać, że ciebie też do tego człowieka, załóżmy, ciągnie, tak? Ale jeżeli są tacy z Was, że wraca wracacz, który, kochani, no innymi słowy sprawił, że wyście tylko płakały i wszystko było naprawdę toksyczne i złe, to karta mówi, zatrzaśnij drzwi przed tym i otwórz się na zupełnie coś nowego. To tylko i wyłącznie w tego typu sytuacji. Strzelec. Jeżeli chodzi o strzelca, kochani, macie miecz prawdy, czyli sytuację taką, że wy patrzycie prawdzie w oczy na to, co się po prostu wokół Was dzieje. Jedni z Was, kochani, mogą powiedzieć, dobra, czas odciąć się od czegoś i czas wdrożyć jakieś plany, które tutaj strzelec sobie w głowie układa. Kochani, czego tyczące się, no to sobie tam już dopowiedzcie, jeżeli faktycznie jakieś prawdy macie. Aczkolwiek to może być, kochani, naprawdę taka sytuacja, zobaczyłam jasno i klarownie tą sytuację, nie będę siebie oszukiwała czy oszukiwał, widzę co jest, widzę co z czym się je i teraz muszę o czymś zadecydować, więc strzelec będzie o czymś decydował, bo zobaczy prawdę, która walnie mu po oczach, nie będzie chciał żyć w iluzji, nie będzie chciał się łudzić i moi drodzy, co niektórzy z Was faktycznie postanowią coś odciąć i jednocześnie pomyśleć tutaj o sobie. Jaka jest rada dla strzelca? A radą, moi drodzy, jest takie, żeby pójść i zadbać o siebie i spełniać swoje życzenia, swoje marzenia, czuć się komfortowo, czuć się szczęśliwie. Gdzieś, moi drodzy, nawet, słuchajcie, no powiem Wam tak, bo mam taką kartę, która może trącić singlostwem, i nawet jeżeli są takie z Was, które musiałyby w ten stan wejść i odciąć się od czegoś, co się nie rozwija, to ja sądzę, że strzelec, słuchajcie, mógłby to zrobić, bo rada jest taka, lepszy jest taki stan niż życie po prostu w oszukiwaniu samej czy też samego siebie. O, jest taka miłość, tak, on mnie na pewno kocha, tak naprawdę gówno, prawda? I kochani, no jeżeli chcecie żyć w takim poczuciu, że okłamujecie samych siebie, że ktoś Was chce, a tak naprawdę Was nie chce, no to oczywiście możecie, ale tutaj patrząc na te karty, widzę Was dbających o siebie, nawet w pojedynkę, ale też jednocześnie odcinających się od wszystkiego tego, co Wam już nie służy. Patrząc z uwagi na to, że mam karty kielichowe, dlatego o tym mówię, że być może jesteście w takich sytuacjach, gdzie czas podjąć wreszcie jakieś plany, odciąć się od czegoś, a że tu mam kartę singla, to nawet będę sama, ale będzie mi lepiej, tak? Dlatego ja w ten sposób te karty Wam przeczytałam. Oczywiście nie musi też i tak być. To może być sytuacja, w której strzelec ma zadbać o siebie bez względu na wszystko, ma spełniać swoje życzenia, swoje marzenia, czuć się szczęśliwy.
Spojrzeć prawdzie w oczy, nie łudzić się, nie żyć iluzjami, bo to jest właśnie nasz miecz prawdy, moi drodzy, i ewentualnie odciąć wszystko to, co może Was pozbawić uśmiechu na twarz. Koziorożec przez weekend. <clears throat> Jeżeli chodzi o koziorożca, skupiony na rodzinie, skupiony tutaj na najbliższych Wam osobach, moi drodzy, bo mamy kartę typowo rodziny. Babcia, dziadek, mama, tata, dzieci, mąż, żona, wiecie, o co mi chodzi, siostra, brat i tak dalej. I gdzieś tutaj skupienie jest w tym zakresie. Być może macie jakieś spotkania rodzinne, być może w ten weekend akurat do Was ktoś przychodzi albo wyjdziecie do kogoś. Być może będą jakieś rozmowy, słuchajcie, jakieś wspólne spędzanie czasu. Czas na sofkach, słuchajcie, na fotelach, nie wychodzimy nigdzie albo wychodzimy, ale wychodzimy razem, bo chcemy razem wspólnie spędzić czas. Co niektórzy mogą coś planować, moi drodzy, dyskutować na temat inwestycji, być może na jakieś zakupy, cudawianki, wiecie, o co mi chodzi. Gdzieś mocno skupić się na tym, no na takich właśnie dyskusjach, słuchaj stary, no to co robimy, no co kupujemy, no nie wiem, robimy remont, czy nie wiem, szukamy działki, budujemy chatę. To są tego typu rzeczy, ale takie grubsze, wiecie, bo tutaj, no jeżeli wydatkowanie by było na to coś, to byłoby to, powiedziałabym, z grubszą kasą. Nie tam, że słuchajcie, idziemy sobie na lody, tylko bardziej to widzę tak, jakbyście mieli wydać na coś więcej kasy. No i tutaj należałoby się wówczas nad czymś zastanowić. Dobra, a jaka jest rada dla koziorożca? A rada jest taka, żeby zanim cokolwiek zrobisz, żebyś to przeanalizował, żebyś ułożył dobrą strategię, zanim cokolwiek zrobisz, zanim cokolwiek powiesz, zanim się na coś zdecydujesz. Wy macie być, słuchajcie, bardzo przyziemnie usadzeni, z głową na karku, z tym, żeby coś, kochani, naprawdę mocno przeanalizować, gdzieś się grubo nad czymś zastanowić. I być może taka rada jest. Zanim cokolwiek zrobisz, koziorożcu, zanim zainwestujesz kasę, zanim coś zaplanujesz, zanim w ogóle cokolwiek zrobisz, zrób to z głową na karku. Opracuj strategię, zanim wykonasz jakikolwiek ruch. Czego by się to nie tyczyło. No i teraz wodnik w ten weekend. Jeżeli chodzi o wodnika, wow! No kochani, wy to już po prostu poszliście po bandzie. Macie kartę diabła, moi drodzy, a diabeł to jest wachlarz możliwości. Mogą Was dopaść lęki, strachy, niepokoje, wkurwy, słuchajcie, awantury, kłótnie. To jest pierwsza sprawa. A z tych pozytywnych seksy, namiętności, moi drodzy, lgnięcie do siebie, ogień w sypialni, nie wiem, kuszenie Was do czegoś. Być może, kochani, będziecie przez kogoś albo przez jakąś tam sytuację mocno kuszeni. No weź, chodź, zrobimy to, albo Magda, kurczę, idź tam, czy Zośka, idź, kurczę, kup sobie to, zrób tamto, zainwestuj kasę. Coś Was może mocno korcić, możecie mieć jakąś pokusę, aby coś zrobić, tak? Ja zaraz zobaczę, czy warto w to się oczywiście pchać, bo może tutaj rada powie, sorry, no to jak Ci coś będzie kusiło, to ni cholery.
Więc macie wachlarz możliwości od tego zdenerwowania, lęków, obaw, poprzez właśnie te wszystkie takie ogniste, namiętnościowe sprawy. Więc zaraz zobaczymy, co ten diabełek Wam chce pokazać. Poprosimy o radę, wskazówkę dla wodnika. A rada, wskazówka dla wodnika jest taka, że moi drodzy, tutaj może chodzić o jakieś kwestie urzędowe, finansowe, księgowe, to tak jakby z grubsza, o sytuacje rozwodowe, może się pokłócicie z kimś, z kim do tego rozwodu się szykujecie, no bo kochani, mam kartę sprawiedliwości, to mogą być tego typu niuanse. Może też być sytuacja, kochani, taka, że trzeba tutaj rozważyć wszystkie za i przeciw, być może z kimś podyskutować, pierdyknąć pięścią po stole, wywalić kawę na ławę. Macie, moi drodzy, też w pewien sposób gdzieś tutaj działać zgodnie z własnym sumieniem, zgodnie z tym, co czujecie i chcecie, zgodnie z tym, co Wam będzie pasować, a nie komuś. I macie tutaj wydać ostry i konkretny werdykt w jakiejś sprawie. Więc, moi drodzy, nie widzę tego pod kątem łóżkowym, namiętnościowym. Bardziej, moi drodzy, że tutaj jest jakiś rozgardiaż, jakaś ostra aferka i trzeba z tym zrobić, krótko mówiąc, porządek. No, tak to wodniki mniej więcej wygląda. No dobra, a co zmierza do rybek w ten weekend? Ryby. Wow! A ryby będą, kochani, pięknie tutaj zakochane, spędzające czas ze swoimi drugimi połówkami, bliźniaczymi duszami, bratnimi duszami, popijając sobie, kochani, winko, patrząc sobie w oczy, spotykając się, randkując. Więc, moi drodzy, no czas spędzony oczywiście w towarzystwie drugiej waszej połowy jest bardzo mocno tutaj pokazany. Bardzo dobre relacje, słuchajcie, nawet jak to nie będą randki, słuchajcie, jakieś cudawianki, tam słodkie patrzenie sobie w oczy. Bardzo dobrze, kochani, potoczą się wszelkiego typu relacje z osobami, które są dla Was ważne, z którymi żyjecie, mieszkacie, spotykacie się. Słuchajcie, gadacie nie wiadomo co, ale widać tutaj bardzo dobre kontakty pomiędzy Wami a innymi ludźmi. No i miłość kwitnie, kochani, tutaj jakaś. Jaka jest rada dla ryby? A rada dla ryby, moi drodzy, jest taka, żeby w pewien sposób nie doprowadzać, albo jeszcze inaczej, zawalczyć o kogoś, zawalczyć o kogoś. No, to tak dla jakiejś tam, coś mi tak przeszło przez głowę. Albo też tudzież, moi drodzy, <laughs> jakby to powiedzieć, wiecie co, no kurczę nie, dociągnę Wam jeszcze jedną kartę. Jeszcze jedna rada dla rybki.
Aha. Słuchajcie, gdzieś jakby w dużej mierze nie doprowadzać do takich sytuacji, w której, może inaczej, uspokoić się wewnętrznie, nie szarpać się z niczym, moi drodzy, bo jeżeli nawet były jakieś spięcia, to Wy w ten weekend, kochani, bardzo pięknie będziecie potrafiły to wyprostować. I karta bardziej mówi, nie spinaj się, nie stresuj się w żaden sposób. Weź, skoncentruj się tutaj na tych właśnie kontaktach pomiędzy Wami a kimś. Skupiaj się, kochani, skupiajcie się na tym, aby to kwitło, to się jakby rozwijało, ale w dużej mierze, kochani, gdzieś nie doprowadzajcie siebie samych do niepotrzebnych, powiedziałabym, jakichś takich wewnętrznych, słuchajcie, starć, takich bicia się na przykład z myślami jakimiś, jakiejś wewnętrznej szarpaniny. Po co, na co? Weźcie tutaj bardziej, skupiajcie się nad tym, aby wasz związek kwitł. Te szarpaniny, moi drodzy, mogą tutaj tyczyć się, załóżmy, jakiejś takiej sytuacji, że będziecie sporo myśleć o sprawach zawodowych, finansowych na przykład, o jakimś takim dobrobycie, komforcie, bo ja to tak troszeczkę widzę przy pieniądzu bardzo mocno, ale jakby w dużej mierze macie tego nie robić, nie za mocno się nie nakręcać, tylko bardziej poświęcić się na rozmowę z jakąś konkretną, kochani, waszą osóbką, która jest dla Was istotna, ważna i być może podczas tych rozmów uspokoicie się wewnętrznie. Słońca, tyle ode mnie na weekend. Dajcie znać w komentarzach, jak czujecie karcioszki, kochani. Ja Was wszystkich gorąco pozdrawiam i buziaki.